Pierwszą płytę tworzył kilka lat, zaczął jeszcze będąc studentem. Dzisiaj RAFAN, czyli Rafał Gębski, cieszy się z fonograficznego debiutu. Tydzień temu przyznał, że lubi nietuzinkowe rozwiązania i fascynuje się muzyką wielu kultur. A dzisiaj opowie, jak powstają jego utwory.
Zdarzało mi się tak, że przyśniła mi się piosenka, budziłem się i szybko na dyktafon, żeby nie uciekło, ale często to właśnie było tak, że na przykład spaceruję sobie i gdzieś tam zaczyna mi się coś w głowie łączyć, coś grać, jakaś melodia, jakiś rytm, jakiś tekst się pojawia, samo to przychodzi trochę. Albo na przykład jest utwór Tetris na tej płycie, który przyszedł do mnie, jak sprzątałem w mieszkaniu po prostu. To było z gitarą, pierwsza zwrotka, refren, druga zwrotka. To trwało tak z pół godziny, zanim ta całość powstała w takim szkicu, czyli właśnie tekst i gitara. No a potem zrobienie tej aranżacji trochę trwało, no bo jak się robi to samemu, to jednak zajmuje trochę czasu. Jeszcze żeby to potem przesłuchać, wszystko, nagrać każdą partię, zmiksować to. Wydałem tą płytę po to, żeby się nie kurzyła w szufladzie, żeby ludzie jej posłuchali i wydałem ją w internecie, więc czy będą jej słuchać w Kielcach, czy w Łodzi, czy w Warszawie, czy w Nowym Jorku dokładnie, to nie robi mi większej różnicy po prostu, żeby gdzieś tam ona dotarła do ludzi. Ja mógłbym chcieć przekazywać różne rzeczy, mieć jakieś przesłanie, że wewnętrzny spokój na przykład. <laughs> Ale prawda jest taka, że ja mogę powiedzieć w tej muzyce tylko to, co ze mnie wychodzi, tylko to, co ja wiem, tak? I mogę próbować do czegoś tam zainspirować, ale tak naprawdę myślę, że te teksty i te utwory w ogóle z tej pierwszej płyty są takim fajnym obrazem jakiegoś mojego wyjścia właśnie. Stąd jest ten tytuł, Wyjście, bo to jest właśnie takie wyjście z jednego etapu w drugi etap, z jakiegoś, powiedzmy, dzieciństwa w dorosłość, coś takiego.
A w wyjściu były różne wyzwania, jak to w muzyce. I każdy może znaleźć na tej płycie, dokładnie wsłuchując się w teksty i melodie, pewne wyjście z sytuacji.